Siemano mordy, ja jestem Tyna, to kolejny odcinek na moim kanale. Widzowie, sorry, że mnie troszkę nie było kilka dni, ale tak to bywa. Niestety, widzimy się dzisiaj na C S G O Skinsie. Przypominam o wpłatach z moim kodem, widzowie, Tyna i Ty. Macie dwa dziesięć bonusu do ładowania, giveawayki możecie zgarnąć, rozdanka, rozdanka, bullet, kna... Bo kurwa, widzowie, good knife. Sorry, ja nie myślę, widzowie, nie spałam całą noc, jest prawie w pół do ósmej. Jest ciężka kraksa, więc może być dzisiaj śmiesznie. M cztery jeszcze macie do zgarnięcia osiem czterdzieści i dyszka minimalnej wpłaty, więc lecimy. Dzisiaj wymyśliłam sobie, no korzystamy z skrzynek eventowych, walentynkowych. Jeszcze dużo czasu, otworzymy sobie tą za pięćdziesiąt i co nam z tego wyjdzie? To po prostu robimy z tego battle. Co my tu mamy? Po prostu, no. Widzowie, no, famasik, ładny famasik, ile on kosztuje? trzydzieści pięć złotych, bardzo dobrze, doskonale, bardzo dobrze, yy, dobra, dobra kwota na battle, tak mi się wydaje. Bardzo dobrze, doskonale, lecimy dalej. Jezus Maria, widzowie, widzowie, ja wam dobrze radzę, nie zarywajcie nocek, śpicie dobrze, dacie sobie jakoś radę na pewno. I, i tak to jest. Co my tu mamy? trzydzieści pięć złotych mamy. Możemy jeszcze coś dorzucić. Tu Indirect Case'a tak sobie dorzucamy. Damy sobie na czterech underdoga. Underdoga testujemy, zobaczymy ile osób na stronie. Malutko, wczesna godzina dwa tysiące trzysta. No ale ogólnie C S G O Skins teraz bardzo dobre y, zasięgi łapy. Widzę coraz więcej ludzi na stronce, więc propsuję, propsuję. Fajnie, że wy też na pewno wpadacie. Okej, mamy remis z Emilii na razie, dobrze. Już chłop, chłopaki, chłopaki tam polecieli w górę, no. Będziemy ewidentnie doganiać Emilii na razie. Okej, wracamy, wracamy, żeby jej tylko odbiło tam dobrze chyba, nie wiem, nie wiem ile. Kurde, dobra, dobra, zostajemy kilka groszy, widzowie. Ostatnia szansa, ostatni moment i chyba nie wiem, czy ona tego nie zgarnie. O, ona to zgarnie. Stówka była, widzowie, z trzydziestu pięciu złotych, więc bardzo dobry wynik by był. Niestety, ale no, próbujemy dalej. Wydaje mi się, że underdog tu może akurat być ok z tym wszystkim. Damy sobie tańsze skrzyneczki. Mm, trzydzieści dwa, czyli za trzy złote. Damy sobie medium case'a, mamy trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt jeden. Teraz na trzech underdoga cały czas próbujemy. Lecimy dalej, lecimy z koksem. O, Kurt Maj przyszedł, damy sobie bota. Mamy Michaela jeszcze, oponenta jednego, bardzo dobrze, doskonale, lecimy dalej. Okej, my teraz jesteśmy na prowadzeniu, no prawie, prawie, z Michael, Michael na razie, Michael prowadzi, już myślałam, kurde, czwóreczka nam tu poleciała, ale dobra, nieźle, nieźle.
Oho, dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jesteśmy na prowadzeniu. Dobra, dobra, zostajemy przy tym. Michael jest najbliżej nas. Kurde, nie wiem, nie wiem. No, u, u, kurde, no patrzcie, pięć złotych przewagi, pięć złotych przewagi. Niech mu coś poleci fajnego. No ciężko, ciężko, my odbyliśmy za wysoko, a to niestety underdog, więc może być kraksa i jest kraksa niestety. No ale patrzcie, bardzo dobre wyniki, siedemdziesiąt dziewięć złotych, bardzo dobrze, doskonale. Może jakiś naklejkowy neon case, gold, plaga, coś za dychę, damy sobie eventówkę za dychę i tak chyba na tym skończymy. Dajmy sobie teraz dwóch underdoga. Widzowie, jak macie ciekawe pomysły na odcineczki, weźcie, podsyłajcie w komentarzach. Też ciekawa jestem, co wy chcielibyście na przykład zobaczyć na moim kanale. No i, i, i piszcie po prostu, jak macie jakiś fajny, ciekawy pomysł. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Snickersy za siedem złotych wyszły. O kurde, patrzcie, fosfor. Fosfor odwalił po prostu manianę niezłą, za dwie dychy nam poleciało. O Boże, sorki widzowie, trochę ziewnęłam sobie, no. Ale no kraksa, kraksa. Nie możemy tego zgarnąć, nie możemy nic zgarnąć. Na razie damy sobie chocolate case'a. Dawno nie było chocolate case'a. Amber case'a. Toolboxa możemy jeszcze coś, albo lećmy za piętnastaka, coś za piętnastaka. M cztery damy. M cztery na sam koniec i na trzech standardówkę. Standardówkę, wierzę w tą M cztery, widzowie. Wierzę w tą M cztery. M cztery, kurczę, do nas przyszło. Przy, przyszło albo przyszedł, nie wiem, nie znam się, ale mamy kurczę, kurczę blade, no. Okej, okej, dobrze, dobrze. Jesteśmy na prowadzeniu, na standardówce. Okej, okej. Kurczę chyba przegoni. Nie, a już myślałam, że kurczę będzie bliżej. I sam poleciał. Poleciał, poleciał. Wszystko w rękach tej M cztery. No i chyba kraksa, kraksa. Albo nie, mamy to, widzowie, mamy to sześćdziesiąt pięć złotych. Bardzo dobrze, doskonale. Patrzcie, o, kilk-, o kilkanaście groszy normalnie. Tragedia, co za emocje, ja nie wiem, ale jestem zamulona totalnie, widzowie. Damy sobie Steampunka, um, Ninja Case'a. Hmm, sześćdziesiąt pięć złotych mamy. Możemy Gigabułę. Gigabuła też lubi polecieć trochę. A wupka nam się pomieści. Pomieści nam się A W P i chyba na tym zostaniemy. Na dwóch standardówkę spróbujemy tylko cztery skrzyneczki. Zobaczymy, co nam tu poleci. Dajemy sobie bota. Hmm.
Okej, okej, dobrze, dobrze, dobrze się zaczyna, dobrze się zaczyna. Rewolwerek jest git, jest git. A W P K, więc też jest bardzo dobrze, ale dwa złote i tak różnicy jest ten five seven. Dobra! Jezus Maria, widzowie, tu już miażdżymy normalnie. See you later, alligator. Była taka piosenka, nie wiem, czy kojarzycie, tak było. Nie kłamię, mamy sto siedem złotych, bardzo dobra odbitka. Bardzo dobra odbitka, dobry profit, może uda nam się kosę zrobić, tak, jeszcze w sumie na poprawę humoru trochę, bo jestem zamulona i, i tak to jest. W ogóle widzowie, widzimy się w, w, w piątek na live'ie, tak mi się wydaje. Lecimy w piątek na live'em. Jezus Maria, widzowie, ale się... Ej, ja tak randomowo sobie poda- wzięłam skrzynki, a to nie tak miało być, ale w sumie możemy tak zostawić, bo mamy sto siedem złotych do wykorzystania. Dajmy sobie na dwóch standardówkę pięć skrzyneczek, zobaczymy, co nam tu leci. Dajemy sobie bota, mamy Alexa. Alex to niezły oponent normalnie, on tu normalnie coś może ugrać. Dobra, chyba jesteśmy na prowadzeniu, tak, tak. Gloczek, gloczek dobry, lepsza niż A W P K, okej, okej, nie wiem, za ile on dostał. Ale M cztery nam oddaje, minimal wear. Jest okej, jest okej. Tu, tu się dużo dzieje, widzowie, ale oponent chyba nie odbije, tu musiałoby mocnego coś mu polecić. Nam leci normalnie A W P K też. Wszyscy same dobre skiny mamy tak naprawdę, tylko ten y, tak był trochę słabszy, ale mamy dwieście złotych. Szybka odbitka, bardzo dobra. Równiusieńko dwieście złotych, dwadzieścia sześć groszy, więc jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Hmm. Co my tu możemy dać? Co my tu możemy dać? A W P, M cztery, Winter Case'ik dobrze poleciał. Kruszet Case'a dawno nie było. Danger Case'a wrzućmy, widzowie. Love Bomb. No wrzućmy, wrzućmy. Możemy korzystać, to wrzućmy. Coś za dwie dyszki, Duck Case'ik. Nie, to nam przebija, ale no Ninja Case'ik, kurde. Dobra, Gigabułę wrzucimy jeszcze i idealnie się mieścimy. Bierzemy dwóch standardówkę. Dobra, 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 lecimy, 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 lecimy. Jest gites, jest gites, jest gites. Okej, okej, okej. Nie, nie ma jakiejś super dużej przewagi Michael nad nami, ale możemy się jeszcze odbić. No, dostał też okej A W P całkiem w podobnym stanie mamy wszystko kwotowo. No ja próbuję trochę tu go doganiać ewidentnie, ale nigdy nie wiadomo. No, no dobra, dobra. U S P, U S P oddał. Oddał bardzo i chyba my to zgarniamy na razie. Mamy Black Lotusa M cztery. Uhuhu, widzowie, buski, M cztery też bardzo dobrze poleciało nam.
Nie wiem, za ile on ma skinka. Dobra, dobra, dobra. Famasik, famasik oddaję. Oddaję. Giga była ostatnia i zostajemy przy tym. Ile my tu zgarniamy? trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Dobra, no robimy za to. Robimy za to ostatnia batelka. Spróbujemy z tego zrobić kosę. Mamy trzy stóweczki, ponad prawie cztery. Uznajmy tak, że za pięć będzie po prostu zrobiona kosa, albo w sumie jak cztery. Przebijemy czwórkę. Przebijemy czterysta, to będzie ok. Love Bomb, Cyber Case'a wrzucimy może, co wy na to? Danger Case'a. Albo Danger Case'a na buście. Mamy trzysta dziesięć, mamy trzysta siedemdziesiąt pięć do wydania. Akaczyk siedemdziesiąt, dobra, cztery złote nam zostaje tak naprawdę w zapasie. No, no zróbmy te na dwóch standardowych. Zró-, zróbmy to, zróbmy to. Mamy bardzo dobre skrzyneczki w puli, bardzo dobre, więc lecimy. Mamy Emily. I co nam tu wypadnie? Co nam tu wypadnie? Ciekawa jestem. Dobra, no oponent chyba ma lepszą na pewno, no ale lekko, lekko, o złotóweczkę, bo ja mam minimal weary. Dobrze, dobrze. Okej, odbijamy, odbijamy lekko. To druga skrzynka była dopiero, więc nie jest źle. Okej, okej, okej. No goni nas, goni nas, ewidentnie nas goni. Musimy tu przewagę zrobić, ale się, no kurde, no ciężko. Złotóweczka niecała. Vogue, nie wiem za ile ta bomba, ale no, w sensie ten bizon. <laughs> Sorry, sorry widzowie. O, mamy jednorożca. Jednorożec dwadzieścia dwa złote kosztuje, bardzo drogo. Bardzo ładna naklejka w ogóle mi się podoba. Beretki, jakieś ład-, ładne te beretki. Uhuhu, uhuhu, Windowsik, Windowsik, Windowsowi dziękujemy. Mamy tu batelkę, dobra no. Zajęci jesteśmy batelką, mamy akacza widzowie, mamy akacza za dwie stówy, to już normalnie kosa jest zrobiona. Kolejny akacz, jaki ładny, o Jezus Maria. Do, nie, no to już normalnie deklasacja mi się wydaje, cokolwiek by tam nie wypadło z tych akaczy. Mamy sześć stów, mamy gwarantowaną koskę na pewno za takie pieniądze, więc widzowie, dobry odcineczek był. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, piszcie komentarze widzowie, piszcie pomysły na odcinek, jak macie, będziecie, będę korzystać, próbujemy. Piszcie, co chcecie zobaczyć na kanale, widzimy się w piątek na live, trzymajcie się, siemano!